Even 15 minutes later, I'm still walking down the street when I saw the shadow of a man creep out of sight. And then he swept up from behind, he put a gun up to my head, he made it clear he wasn't looking for a fight. He said, give me all you got, I want your money, not your life. But if you try to make a move, I won't think twice. I told him you could have my cash, but first you know I gotta ask.
Mi żaru 900, nie patrz. Dobra, chodź tu do mnie, bo
No jest, już, już, już.
idzie tu dwóch do mnie. Ja próbuję headshoty walić, to więcej HP pójdzie.
Zaklaksoniłbym cię, ale nie wiem jak. No właśnie. I wytuczemy resztę. Ile nagrywamy? 25 minut. To tak już niedużo czasu zostało. Może jeszcze się uda dokończyć.
Niestety. Musi się udać.
Chyba to wszyscy, nie? Oj, nawet quest jest zrobiony, czekaj.
No.
To jeszcze obejrzę inne.
Już dawno był zrobione, ale to z tego.
<laughs> Tak, jestem szybki jak zawsze. Gdzie to? Tu to? Aha.
No to z tymi z turbinami też.
Dobra, no tak, to się rozdzielmy może, bo to nie ma sensu jeździć.
Czekaj, ja tam widzę skrzynkę. Jest tu jakaś amunicja dla mnie?
No to przejrzyj zawartość. Jeden zielony. Wow, je, udało się. Działa już jeden.
Nie. Dobra, to ja idę gdzie?
No idź tam, gdzie kompas. Badass. Mnie atakuje. Ale coś mi się nie daje.
Gdzie to się włącza, jestem ślepy.
Jest tam taki pilocik, coś takiego. Nie wiem, ciężko to nazwać.
O, jest.
Jaki cwaniak, no. Ominął moje działko i cham jeden się pod nie nie wszedł. Płoń! Tak! Cieplutko! Ale krzyczy. Chyba cierpi! Nie jestem pewien, ale chyba cierpi. <laughs> Kasa.
Ściko. Dobra, chodź, trzeba zwrócić misję. Czy chodź, albo róbmy następne, a zwrócimy, jak skończymy nagrywać.
Ale chyba wsio. Czy, no, na naszej miejscówce jest wszystko jeszcze jest tam dalej na Skag Gully. Możemy iść.
No albo na to, cośmy wcześniej chcieli robić.
Nie, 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 nie.
Teraz mamy autko, sorry.
No mamy autko, mamy 10 level, ale ja bym tam na 11 poczekał. Będzie nam zdecydowanie łatwiej.
To idziemy no.
Nitro!
Gliceryna? Dobra, zachowuj się, proszę cię.
No, wybacz, mi nie wystarczają odgłosy z gry. Muszę dopełniać szczęścia.
Ale skąd wiesz, naszym widzom?
Ciach.
Może niech napiszą w komentarzu. Czy wystarczają im komentarze z gry, czy twoje jeszcze dogrywki, czy tam jakby to powiedzieć.
Nie, bo jeszcze mnie... Alternatywna ścieżka dźwiękowa, tak by to można nazwać. <laughs> Opatentuję i sprzedam. Wypuszczę edycję kolekcjonerską z moimi odgłosami z gry.
Ojej, znowu.
No właśnie tak mówiłem, że tu trzeba iść znowu.
A za moim oknem jakieś autko. Już się cieszę.
Dobra, gonią nas pieski? Nie. To stop. Sprawdzę, ile jeszcze mam miejsca na dysku, tak orientacyjnie. Albo nie. Albo nie, albo jedziemy na żywca. Dawaj, zrobimy jeszcze tego questa i koniec. Najwyżej mi miejsce się skończy i trudno. I będzie efektowny boom.
Znowu myślisz, że będziesz musiał mówić, że ci się miejsce na dysku skończyło.
O, trudno.
A ty.
Trzeba się poświęcać.
Ty jesteś szympek, no.
No jasne.
Daleko?
No, troszkę.
A nie tak daleko.
O, zbieranie tych kwiatów. Dobra, skaczemy.
Jej!
Tu są takie wkurzające stworzenia, które plują kwasem.
Jakbym nie wiedział.
No, co tak... O, jest lepszy. Ja cię kręcę. W końcu coś nowego. Może nie zionie ogniem, ale damage'a zadaje większego. Miałem mówić o tej taktyce, ale zapomniałem, o co mi chodziło, <laughs> więc jak sobie wspomnę kiedyś, to będziemy grać taktycznie, ale na razie to jest istny hardcore i komedia pomyłek.
Na razie to jest istna końcówka mojego ammo.
Ty dalej ze snajperki walisz?
Masz czego?
No nie wiem, na przykład z rewolweru? Nie masz?
Mam, ale wolę snajperkę.
Ale się rozpyskał. Rozwalaj moby, będą nagrody. Miałem się zajmować, ale nie wyszło. Dobra, ciśniemy. Już mi tu zegarek pokazuje 21:33. Według tego samego zegarka zacząłem 5 po. Jejciu, jak późno, będę musiał iść do spania.
Ja mam jakieś enemy level, są wreszcie znikł. Ojej, bo jakiś duży ptasek na dzisiaj. Ptasek, piesek.
Jejciu, ptaszek, piesek, duża różnica, wiesz? Czy tu jest mały? A tam jest duży, faktycznie. Badass? No to będzie ciekawie, wiesz?
Świecą mu się oczka.
Będziesz mnie osłaniał. Obsypię go granatami, bo mam tam jakieś przyklejające się kupy.
Ja też mam jakieś granaty.
Przede wszystkim... O, to się poosłaniałem!
Mogłeś mi go zostawić, to bym się zrespił. Zostaw mi tego, w którego pruję, bo jest tyle do mnie... O. Yeah. Zaś to muza. O, przykleiło mi się do twarzy. Jak miło. Dwa mu się przykleiły. Tie.
To mówicie, że jestem troszeczkę...
Żyję, żyję.
O, wow. Skoczył tu mi jakiś.
Żyjesz? Jest okej? Dobra. Nie wiem jakim cudem, nie wiem co tu się stało przed chwilą, ale <laughs> chyba jest nieźle, nie? O, ta. I to jest właśnie taktyka w praktyce, nie? Możesz sobie pół godziny ustalać i tak z tego G wyjdzie. O, idź sobie. Nie chcemy już piesków więcej.
No nie chcemy więcej, to jeszcze dwa są.
A mam nadzieję, że nie te duże. Nie. To okej.
Dobra, rozciąłem łeb, ale amunicja jak zawsze nie wyleciała.
Nie, <laughs> dla mnie faktycznie. Co się stało? Kwas, no tak. Zostaw mi tego. Zostaw mi tego tutaj. Dziękuję.
Ja ci mówię, żebyś go nie zabijał.
Nie wiem. Granat. Zostawiasz takie rzeczy?
Nie, ja mam full granat.
Wiesz co, nie wiem, czy się wyrobimy z tym questem. Bo swędzi mnie w nosie, a jak mnie swędzi w nosie, to niezawodny znak, że kończy mi się miejsce na dysku.
Bośmy źle poszli chyba. Nie, dobrze żeśmy poszli. No nie wiem, czy możemy skończyć.
Te kwiaty są wszędzie, bo one...
Możemy skończyć.
No... To jest na przykład ten kwiat, nie? Takie wystające coś z takiego wystającego krzaka.
Kończymy.
No, poradzimy sobie z tą hordą psów i koniec, co? Bo jednak nie chcę potem, wiesz, nie mieć miejsca na obrabianie tego filmu. Jak mi się uda, to jeszcze się pojawi dzisiaj, wiesz, na kanale.
Jest tam jakaś amunicja dla mnie?
<laughs> Wiesz co? Jestem zajęty zbieraniem batów od głupich psów, także... Chociaż nie widzę tu nic specjalnego dla ciebie, niestety. Ale przecież się to zobaczysz. Oj! No, swoją uwagę na sobie zbiorę. Proszę bardzo.
Ale wiesz co ci powiem? Ja już nie mam ammo.
Bierz sobie tutaj Instant Health. No to przełącz się na coś innego. Wiesz, mogę ci dać SMG jak chcesz.
Nie, dobra, już mam. 19.
Rubryst.
Dobra, i tak już kończymy.
No. No dobra.
Jest naboje do snajperki wreszcie.
Pozbieramy.
Tu jest coś dla ciebie do snajperki.
To jest do pistoletu, to jest do snajperki. Dobra.
Dobra, nie chcę przedobrzyć, także na dzisiaj tyle.
Mhm.
Postaram się wrzucić jak najprędzej. O właśnie, jakby ktoś się orientował w tych sprawach YouTube'owych, technikaliach, z chęcią bym poznał tajne tajniki YouTube'a, jakim jest właściwie, może tak, rozwiązanie na moje pytanie, kiedy YouTube zdejmuje ograniczenie do 15 minut filmu, bo no niestety, ale trochę nam to przeszkadza i fajnie by było, jakby tego nie było. Z tym, że nie za bardzo wiem kiedy, gdzie, jak, jakie są kryteria ku temu, praw autorskich nie łamiemy, więc zastanawiam się tylko i odliczam, kiedy to by mogło nastąpić. Jakby ktoś wiedział, bardzo bym prosił o komentarz, na pewno by mi to pomogło w odliczaniu, <laughs> ustawieniu licznika jakiegoś, kurczę, na odblokowanie filmów. Dobra.
No to dawaj, zabijmy tego do końca, ja go pocinam nożem.
Czekaj, jeszcze, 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 jeszcze. A walnę sobie recharge'a. Armora, dobra. No nic, to takie już trzecie podejście do ostatecznego końca, co?
Gramy.
Bo za chwilę naprawdę walnie mi dyskiem. Już czuję, jak się grzeje, już gorąco ma w pokoju.
A, ty lubisz rzucać dyskiem, prawda?
Także... Tak, bardzo lubię rzucać dyskami. Już chyba z trzy tak rozkwasiłem. Dobra, ej, ej, stój, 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 trzeba się pożegnać, no.
To kończymy. No to żegnam, do widzenia.
Żegna was Guziku i ja, czyli kto inny, jak nie Szympek. Zrobiłeś falstarta.
Wiem.
Ech.